Hej, hej, witaj na moim kanale. Przychodzę do Ciebie z twórczą serią Bullet Journal. Pomyślałam, że stworzę taką serię, ponieważ mi osobiście bardzo brakuje takiego rysowanego tworzenia Bullet Journal. W zeszłym tygodniu szukałam sobie jakichś różnych inspiracji i jedyne, co ciekawego znalazłam, to taki kanał jak Srebrnolistka, która tworzy Bullet Journal, ale w stylu scrapbookingu. Bardzo ładnie to robi. Aczkolwiek ja osobiście tworzę bullet journal, który robię bardziej bazując na rysowaniu. I pomyślałam, że przez to, że brakuje mi osobiście takich jakichś różnych inspiracji i być może Tobie również, to pomyślałam, że sama zacznę tworzyć takie filmy. To co? Zachęcam Cię do oglądania. Tworzę bullet journal już od kilku miesięcy. Raz mi lepiej wychodziły te jakby tak szaty graficzne, raz gorzej, ale myślę, że idę cały czas do przodu z postępem. Kończy mi się mój obecny bullet journal i no, muszę zacząć tworzyć nowy. Dlatego no, pokażę Wam już praktycznie, jak od początku możemy zaplanować swój rok. Na początek stworzę sobie taką prostą stronę tytułową z napisem My Bullet Journal i taki jakiś prosty rysunek. Może to być kwiatek. Ogólnie mój zamysł jest taki, żeby to były proste pomysły dla każdego, dosłownie dla każdego, które można stworzyć mając tego, co się ma pod ręką. Mogą to być kredki, cienkopisy. Ja głównie na tym bazuję, kiedy tworzę swój bullet journal. Czasami też pisaki, bo praktycznie mając tylko kilka rzeczy, możemy już stworzyć coś fajnego. Najpierw sobie tworzę szkic mojej strony tytułowej, potem wykonam line art cienkopisami i na koniec jeszcze pokoloruję sobie kredkami, żeby ładniej wyglądał. Stworzyłam też taką rameczkę na podpis, która będzie oznaczać, że ten bullet journal należy do mnie. Kolejne 4 strony przeznaczę sobie na całoroczny kalendarz. Najpierw sobie stworzę szkic, bo nie mam jeszcze dokładnie zamysłu, jak to ma wyglądać. Wiem na pewno, że na jednej stronie chcę zrobić 3 miesiące, Dlatego mi to zajmie aż 4 strony. Chciałabym, żeby do każdego miesiąca było też miejsce na notatki, żebym w razie czego mogła sobie zapisać i już mieć w kalendarzu, że nie wiem, załóżmy w czerwcu coś tam planuję, jakieś wydarzenie i kiedy będę tworzyć sobie miesiąc czerwiec, no to wtedy już będę wiedziała, że wtedy mam coś zaznaczonego i to będę musiała też ująć w tym miesiącu. Pomyślałam, że stworzę taką najprostszą z możliwych szatę graficzną. Po prostu kalendarz w formie tabelki. Krateczka na jeden dzień, no to jest 1 centymetr. Podzieliłam sobie każdy miesiąc na 5 jakby tygodni. Niektóre miesiące, tak jak na przykład marzec, obejmują jakby 6 tygodni, ale w takim razie nie, ponieważ mi się ten jeden dzień nie zmieścił mi się już jakby w tej tabelce marcowej, to przeniosłam sobie ten jeden dzień na kwiecień. Cały line art oczywiście jest wykonany cienkopisami. Zrobiłam sobie miejsce właśnie na notatki. Kolory, jakich użyłam, no to fioletowy i taki róż. Podoba mi się to połączenie. No i do tego jeszcze użyłam na koniec kredek, żeby sobie zamalować krateczki oznaczające dni wolne, to jest weekendy. No i dni wolne, czyli święta ustawowe. Zobaczycie sobie, jak tworzę sobie pierwsze półrocze. Potem już sama we własnym zaciszu stworzę sobie drugie półrocze. Na górze jeszcze napisałam rok, że to jest 2025 rok, żeby nie było wątpliwości. No i co? I możemy przejść już do planów na ten rok. Mianowicie zrobimy sobie dwie strony, jedną przeznaczę na to, co chciałabym w tym roku przeczytać, a drugą sobie przeznaczę na to, co bym chciała w tym roku obejrzeć. Tutaj postawiłam na takie standardowe pomysły, jakie nam się typowo z tym kojarzą, czyli książki i kratki filmowe. Najpierw sobie narysowałam szkic, żeby sobie to mniej więcej w miarę rozmieścić. Prosty napis, tam z małymi zawijasami. Prosty napis informujący, czego dotyczy dana strona. Książki zrobiłam takie mega proste. Gdzieś tam kilka książek zawiera takie zakładki wystające. Okładki książek zostawiłam białe, takie jak kolor kartki. Zamalowałam tylko te kartki jakby w książce.
na brązowo. Taką fantazję miałam, że połączyłam brązowy z żółtym tłem. Prosta grafika na tej stronie, ale czytelna. Jeśli chodzi o stronę z filmami do obejrzenia, no to tu też w sumie prosta forma. Zwykłe klatki do filmu. W środku zostawiłam puste pola. Też prosty napis z zawijasami. Tło, ponieważ klatki zrobiłam ciemnoniebieskie, to tło też zrobiłam niebieskie, ale tym razem jasne, żeby był taki kontrast. Teraz zauważyłam, że nie pomalowałam, nie pokolorowałam tych takich dziurek w klatce w jednej, ale to zaraz poprawimy. Kolejne dwie strony to będą cele na rok 2025 i pomysły. Jeśli chodzi o cele, to u mnie przeważnie jest tak, że nie mam żadnych celów. One wychodzą w praniu, a potem i tak jeszcze wychodzi na to, że co sobie cel ustawię, to tak średnio wychodzi z jego spełnieniem. No ale pomyślałam, że warto sobie taką stronę zawrzeć, żeby móc do niej wracać, bo może faktycznie jak się nie zapisuje czegoś, to potem jest trudniej się tego dotrzymać. Może jeżeli faktycznie sobie zrobię taką stronę z celami na ten rok, to chociaż część uda mi się zrealizować. I pomysły. Pomysły, no głównie u mnie pomysły są związane z rękodziełem, z rysowaniem, malowaniem, może też z pisaniem. Mam w zasadzie 5 milionów pomysłów na minutę i dobrze jest je sobie gdzieś zapisać, żeby one nie umknęły. Dlatego ta strona też powstała. Jeśli chodzi o stronę z celami, to tutaj postawiłam na plamki, którym dodałam troszkę trójwymiarowości. Obrysowałam je z prawej strony, zrobiłam taki grubszy line art, dzięki temu wyglądają tak, jakby faktycznie były te plamy trójwymiarowe, a nie takie płaskie, bo tutaj skaczę, jak robię te dwie strony. Tak raz jedną, raz drugą, potem znowu wracam do tej pierwszej i tak. W stronie z pomysłami postawiłam z kolei na sklerotyczki, takie karteczki do zapisywania. Też to jest prosta forma. Zrobiłam takie cienkopisem brązowym tasiemki, co wyglądają tak, jakby ta karteczka była przyklejona do tablicy. No i na obu stronach, w plamkach i w tych karteczkach zrobiłam sobie jeszcze takie linie, żeby było to takie ładne, estetyczne i wyraźnie zaznaczone, że właśnie po tych liniach mogę sobie ładnie, prosto napisać, co chcę osiągnąć albo jaki mam pomysł. I w końcu nadszedł ten czas, że możemy przejść sobie do planowania marca.
Po lewej stronie zrobię sobie taką, czy zaprojektuję sobie jakby taką a la kartkę też przyklejoną, bo spodobał mi się ten motyw, z gotowymi linijkami, podpisaną co w marcu. I tutaj chciałabym zawrzeć sobie to, co chcę w marcu zrobić, albo co potrzebuję zrobić. Wiadomo, line art robię cienkopisem, czerwonym, różowym. Napis sobie pokolorowałam też kredką w środku, tak samo jak tą karteczkę. I pomyślałam, że jeszcze dodatkowo zrobię sobie taki jakby cień przy napisie i też za tą kartką. Robiąc stronę tytułową marca, no to postawiłam na pierwsze lepsze skojarzenie w marcu jak w garncu. Zrobiłam taki latający trochę napis, w sensie latające literki. Garnek, jaki narysowałam, no wyszedł trochę krzywo bardzo, ale starałam się potem <laughs> jakoś go naprawić, próbując cieniować. No cieniowanie wyszło jak wyszło, ale nie jest idealnie, ale jest ok. Na koniec jeszcze pomyślałam, że dorysuję warzywka jakieś, które będą dodane do tej zupy marcowej, cudownej. Napis też zrobiłam podobnie jak na poprzedniej stronie, też właśnie liner czerwony, w środku pokolorowane kredką i też taki cień cienkopisem szarym. Następnie robię sobie kalendarz na cały miesiąc i też na stronie lewej pomyślałam, że zrobię sobie taką tabelkę, co chcę w tym miesiącu osiągnąć, jaki mam plan, jakie postępy uda mi się zrobić, które będę sobie notować na bieżąco. Jeśli chodzi o to, co chcę osiągnąć, to zrobiłam sobie właśnie takie dwie rameczki listkowe. Do nich zrobiłam 4 takie linijki. Będę mogła się w sumie mocno w nich rozpisać, aczkolwiek nie muszę. Plan, no to też zrobiłam sobie kilka takich linijek, troszkę więcej, bo żebym miała miejsce na rozpisanie tego planu. Może być w punktach albo bez punktów. No i postępy. W postępach nie robiłam linijek, bo nie wiedziałam, czy robić linijki, czy może lepiej jakąś tabelkę sobie zrobić, albo po prostu zostawię puste pole i co tam będę potrzebowała, zależy jaki to będzie cel. Jak już padnę na pomysł, to zrobię sobie to, co będę potrzebowała, żeby śledzić swoje postępy. No właśnie, jeszcze w marcu w ogóle postawiłam na czerwień i zieleń. Zieleń dlatego, że może dlatego, że chcę, żeby już wiosna była. W marcu czasami bywa, że już faktycznie ta wiosna przychodzi.
No i żeby tak nie było szaro, buro i ponuro, to postanowiłam zrobić zielono ten miesiąc. Na czerwony, bo czerwony fajnie kontrastuje z zielonym. Kalendarz zrobiłam też taki prosty, takie jakby łodyżki falowane z listkami. Też pokolorowałam sobie weekend, żeby było wiadomo, że to jest weekend, dzień wolny. Tutaj jak sobie wypisywałam dni, to się w dwóch miejscach pomyliłam. Zakreśliłam to sobie korektorem, aczkolwiek korektor już jest stary i chyba nie działa tak, jak powinien. No ale kolejne strony przeznaczyłam sobie na rozwój mojego rękodzieła. To wliczam upcycling, robótki różne szydełkowe, haftowane na drutach i tak dalej i rysunek. Najbardziej ostatnio siedzę w upcyclingu i robótkach, aczkolwiek rysunek też sobie wpisałam, ponieważ chciałabym umieć rysować. Różnie mi to wychodzi i fakt, nie zawsze mam czas, ale no chciałabym gdzieś tam znaleźć sobie taki, nie wiem, chociaż jeden dzień, 2 dni w tygodniu, no kilka dni, jakiś taki czas, żebym mogła właśnie ćwiczyć typowo rysunek, bo rysunek, rysowanie przynosi wiele korzyści, można się fajnie wyciszyć przy tym. No. Upcycling, upcycling, bo mam pełno ciuchów. Dostałam od znajomego w celu sprzedaży, ale sprzedaż to tak, no teraz ludzie się przyzwyczaili do tego, że kupują w tanich sieciówkach, tam na Shein, Temu i tak dalej. Więc szukam pomysłów, jakie mogłabym wykorzystać, żeby te ciuchy przerobić. Pożytkiem dla ludzi. Nie tylko dla mnie, ale też dla Was. Jeżeli macie jakieś pomysły, co mogłabym właśnie robić ze starych ciuchów, no to piszcie w komentarzach, chętnie się dowiem, chętnie coś zrealizuję. No bo szkoda mi tych ciuchów wyrzucać naprawdę, a są naprawdę dobrej jakości i no jeżeli nie będą one noszone, no to można wykorzystać materiał i to by było ekstra, jakby się udało coś z tymi ciuchami zrobić naprawdę. No to mamy jedną tabelkę na upcycling, robótki, rysunek i z drugiej strony zrobiłam sobie tabelkę YouTube, TikTok i blog, bo chciałabym właśnie na tych mediach publikować swoje prace, próbować wyjść z nimi do ludzi. Mam też konto na Instagramie i na Facebooku, aczkolwiek tam to mi kompletnie nie idzie. Mimo że wystawiam to, no nie ma praktycznie żadnego zainteresowania.
Tam kilku znajomych oczywiście polajkuję, ale to jest tyle, nie? A na Instagramie to już w ogóle. Więc na razie póki co będę odpuszczać. Chcę odpuścić sobie z Instagramem, z Facebookiem. Chcę spróbować na YouTubie, TikToku, na blogu jakoś tutaj się rozwinąć, dotrzeć do potencjalnych klientów może kiedyś. Kolejne strony to tutaj już sobie chcę zrobić taką tabelkę jak rejestr nastroju. Kupiłam sobie taką książkę Reset Nerwu X. Nerw X to chodzi o nerw błędny, który jest wiadomo w każdym organizmie. I ten nerw X mój jest rozregulowany mocno. I kiedy się dowiedziałam o tej książce, to stwierdziłam, że muszę ją sobie co najmniej przeczytać, bo okazuje się, że z depresji można się wyleczyć. Ja chcę zrobić wszystko, żeby się wyleczyć z tej depresji, jeżeli jest to możliwe. I ta książka, jestem póki co w połowie książki. I w drugiej połowie ogólnie autorka skupia się na tym, żeby właśnie dać nam takie praktyczne wskazówki, co możemy zrobić konkretnego, no żeby ten nerw błędny na nowo wyregulować, żeby zbudować sobie odporność psychiczną, bo okazuje się, że jest to możliwe. Jej się udało. I ona teraz te wskazówki wszystkie, jakie sama gdzieś tam doświadczyła, to teraz jakby przekazuje nam w tej książce. No i właśnie da takie pierwsze, takie podstawowe jakby, to podstawa podstaw, jakby odbudowie tego nerwu, to jest codzienny rejestr nastroju. Nie chodzi o taki typowy dziennik, jaki sobie tam niektórzy piszą, tylko chodzi o taką obiektywną ocenę swojego nastroju. Ona tutaj podaje skalę od 0 do 100. No i właśnie ta tabelka ma mi pomóc w tym, żeby się ogarnąć. I teraz możemy przejść finalnie do dni. 1 marca, sobota. W moim poprzednim bullet journalu każde takie dwie strony obok siebie dzieliłam na jeden tydzień. Ale teraz stwierdziłam, że ten jeden tydzień to było za mało miejsca. I teraz sobie tak stwierdziłam, że jedną kartkę, w sensie te dwie strony obok siebie poświęcę na jeden dzień. Z czego jedna strona to jest takie opisanie nawyków, nad którymi muszę pracować, chcę wprowadzać, bo są dla mnie bardzo ważne, dla mojego zdrowia. Listę, co mam do zrobienia. No jakieś wydarzenie dnia, typu, nie wiem, przyjadą goście, albo mam ważną wizytę u lekarza, coś takiego, no to właśnie to wszystko chciałam zawrzeć w tym dniu jednym. No i obok strona rejestr zmartwień, też ta tabelka z tej książki Reset Nerwu X. No ja ogólnie przez to, że jestem osobą wysoko wrażliwą, to stwierdziłam, że lepiej mieć codziennie taką tabelkę przed sobą. No bo bywa różnie, tak? Czasami bywają dni, że nic się nie dzieje, a bywa tak, że codziennie coś się dzieje. I to ćwiczenie też ma mi pomóc w obserwacji, jak sobie radzę z wyzwalaczami emocji, o, nazwę to tak. Ja sobie już dalej będę na podobnej zasadzie każdy dzień robić, właśnie z taką samą, znaczy taką samą, ewentualnie może kolory troszkę pozmieniam na inne odcienie, ale ogólnie chciałabym każdy dzień już tak samo sobie zrobić. Jeśli chodzi o ten rejestr zmartwień, to kto wie, może po prostu sobie wydrukuję na drukarce i będę wklejać, bo to jest jednak troszkę z tym roboty, wypisanie tego wszystkiego. Jeszcze może na koniec filmu powiem Wam, że mam taką grupę na Facebooku Drewniana Szafa, na którą wrzucam te wszystkie ciuchy, jakie mam, które dostałam od znajomego. Możecie je zakupić albo właśnie dla siebie do noszenia, albo w celu upcyclingu. Możecie je przerobić na jakieś inne ciuchy albo na torby, torebki, saszetki i tak dalej. Jeżeli Wam się podoba film, to dajcie lajka, skomentujcie, czy jest fajny, czy jest ok, czy to Wam się podobało, czy dalej mam robić takie filmy. Możecie też zasubskrybować, nie obrażę się. Tutaj Wam jeszcze szybko pokażę cały mój pomysł na początek roku, na cele i cały jeden miesiąc. Dajcie znać, jak Wam się podoba, czy jesteście zainteresowani taką serią filmów stworzenia bullet journalu, czy taka rysowana forma cienkopisami, kredkami, tym co się ma pod ręką Wam pasuje, bo fakt, zajmuje kupę czasu. Cały ten materiał to mi zajął chyba bardzo dużo godzin. Robiłam go kilka dni, dlatego pewnie widzicie, że raz mam pierścionki, raz nie mam obrączki <laughs> i inne rękawy. No bo robiłam to kilka dni. Ale ogólnie polecam tą formę, bo można się przy tym fajnie wyciszyć. I głównie dlatego zaczęłam sobie tworzyć bullet journal, właśnie dlatego, żeby przy nim spędzić kupę czasu i się wyciszyć. Co ogólnie Wam wszystkim bardzo polecam. I co? Do zobaczenia.